Hej, hej, jest tam kto? Hmm. Może z tej strony ktoś się zjawi? A, a może tutaj? Nie, Kiciu Kociu, zostaniemy dzisiaj same chyba, wiesz? A, jednak jesteście! Dzień dobry, dzieciaki, cześć i czołem! Wszystkie dzieciaki, które mnie widzą, podnoszą prawą rękę do góry i robią taką falę. A teraz drugą rękę, hop do góry i lewą ręką chwytają się prawego ucha. O tak! A prawą ręką teraz łapiemy się lewego ucha i tak trzepoczemy uszami. <laughs> Cześć dzieciaki! Witam Was bardzo serdecznie z profilu wydawnictwa Media Rodzina. Dzisiaj będzie dla Was specjalne spotkanie z Kicią Kocią, z książkami o Kici Koci. Na przykład y, od, na samym początku chciałabym rozpocząć od kolorów. Jest to najnowsza książeczka pani Anity Głowińskiej z nowej serii Akademia Kici Koci. W tej akademii, czy też z tej akademii, możemy się uczyć o kolorach. Mam przygotowane tutaj takie kolorowe karteczki. O, proszę bardzo. Aha. To jest kolor, kolor czerwony. Jak? Uwaga, uwaga. W której ręce mam czerwony kolor? W tej czy w tej? Tak, to jest papryka. Papryka jest koloru czerwonego, ta moja papryka, bo jeszcze są inne papryki. O, na przykład ta jest koloru zielonego. Zielone jak żabka, jak trawka. Hop! I pójdzie na karteczkę. Mamy jeszcze kolor, uwaga, żółty jak cytryna, a kicia kocia miała też kolor żółty. Jakiego koloru jest cytryna? Cytryna jest koloru żółtego. Kicia kocia uczyła również Nunusia na bananach, na słońcu i na żółtym kapeluszu. Ja jeszcze mam pomarańczową marcheweczkę. Mam też, uwaga, uwaga, oj, coś mi uciekło, jest. Mam tutaj niebieski talerzyk. Talerzyk niebieski. Gdzie tu jest kolor niebieski? O! Tutaj. I jeszcze widelec. Widelec, hop. I jeszcze, jeszcze mam kolor biały i czarny. Białego koloru mam spineczkę, taką przypinkę, ozdóbkę do ubrania, a czarnego koloru mam doniczkę. I tak się przez cały dzień dzisiaj bawiła Kicia Kocia wraz z Nunusiem, aż w końcu pomyśleli, że byłoby fajnie, gdyby ktoś jeszcze się pojawił. I mam nadzieję, że wy też się ucieszycie, jak się zaraz ktoś jeszcze pojawi. Ja zrobię tak. Ta kicia kocia jest trochę mała, prawda? I mało ruchowa, mało ruchoma. Nie chce się ruszać, chyba że nie, ja ją poruszam. A dzisiaj mam niespodziankę dla was, a mianowicie hop, pojawia się kicia kocia, taka duża. Dzień dobry, kiciu kociu, czy mogę cię uściskać? O, tulimy, tulimy, tulimy. Słuchajcie, kicia kocia i ja wybieramy się dzisiaj na plac zabaw. Idziecie z nami? Kiciu kociu, chcesz iść na plac zabaw? Naprawdę? Jak się cieszysz? <laughs> Kicia kocia się już bardzo cieszy. Wobec tego, uwaga, na plac zabaw zabierzemy ze sobą hmm, Adelkę. Zabieramy? Adelka idzie z nami. Na plac zabaw pójdzie z nami również... Kto to jest? Julianek. Oczywiście, Julian pójdzie z nami. I jeszcze na plac zabaw zabierzemy ze sobą ich jeszcze jednego ważnego przyjaciela, a mianowicie... Uwaga, uwaga, kto to taki? Pacek! Pacek też z nami pójdzie. Dobrze, Kiciu Kociu? Dobrze. Kicia Kocia jest teraz, uwaga, na placu zabaw. A na placu zabaw najpierw byłyśmy na huśtawce. Uwaga! Buju, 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 buju. Będziemy również na karuzeli. Łapiemy się za ręce i kręcimy! Stop! Co jeszcze jest na placu zabaw? Dzieciaki, podpowiedzcie. Tak, tak, aha, wchodzi się na górę. Wchodzimy, wchodzimy na górę, kiciu kociu. I zjeżdżamy na dół. Robimy taki ziup. Uwaga, uwaga. Ręce do góry i ziup! Czyli jesteśmy na zjeżdżalni. Podobało Ci się? Zrobimy to jeszcze raz? Wobec tego uwaga, hop! Jeszcze raz. Re- wchodzimy, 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 wchodzimy. Wy tam, po drugiej stronie ekranu również wstańcie proszę i wchodzicie z nami. Wchodzimy, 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 wchodzimy. Ręce do góry i ziup! Bardzo dobrze. A bujaliście się już na huśtawce? My wracamy na chwilę na huśtawkę, dobrze? Żeby dzieci z nami się bujały. Uwaga, dzieciaki, stoimy prosto i robimy buju, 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 buju. Super. I jeszcze karuzela. Zabierajcie mamę, tatę na dywan, czy też na podłogę i kręcimy się, robimy karuzelę.
Siup! <laughs> Bardzo dobrze. A ciepło ci się zrobiło, Kiciu Kociu, tak? Dobrze, ale mm, teraz na plac zabaw do Kici Koci i do Bajanki, a także do Packa, Adelki i Julianka podszedł nowy kolega, Marcyś. Aha. Pewnie pamiętacie tę część, a jeżeli ktoś jej nie zna, to za chwilę wam przypomnę fragment. Kicia Kocia nie chce się tak bawić, ale jak się nie chce bawić? Uwaga! W parku, jak już widzieliście, zawsze jest co robić. Są drabinki, huśtawki, karuzele, a dzisiaj jest też Marcyś. Marcysiowi bardzo spodobała się Kicia Kocia i chce ją gonić. A Kici Koci wcale to się nie podoba, że on ją goni, ale ucieka, ucieka i Marcysiowi to się bardzo podoba, że Kicia Kocia ucieka. I wtedy, uwaga, uwaga, Marcyś mówi do chłopaków tak. Pobawmy się w rycerzy! Będziemy porywać księżniczki, tam będą lochy. Lochy? Jakie lochy? Dziwi się Pacek. To takie więzienie dla księżniczek. Damy im dużo kwiatków, będziemy się nimi opiekować. Ciekawa ta zabawa, prawda? Ale Kici Koci ona się nie podoba. Kicia Kocia się odwraca i udaje, że jej nie ma. Tak udaje, bo tutaj nie mamy drzewa, a w książce schowała się za drzewem, za drzewem, które namalowała pani Anita. I teraz uwaga. Kicia Kocia oczywiście się schowała, udaje, że jej nie ma, a Marcyś w tym czasie złapał Adelkę i ją mocno, mocno trzyma. Adelka się wrywa, nie chce być złapana, a on ją trzyma i Adelka zaczyna płakać. I wtedy Kicia Kocia podchodzi i tłumaczy. Nie chcemy bawić się w porywanie księżniczek, ale to jest fajne. Fajne jest to, co chcą się bawić wszyscy. No i wtedy Marcysiowi zrobiło się troszeczkę głupio. Bo nie chciał źle, nie chciał już zrobić nikomu przykrości, nie rozumiał tego, że to może się wszystkim nie podobać. No i wróciła do nich Adelka, bo Kicia Kocia powiedziała, że może pobawmy się mm, w porywanie rycerzy. A Marcysiowi i chłopakom to się podobało, czy nie? Pewnie, że nie. Bo czy chłopcy chcieliby być porywani? Chcecie być, yy, kochani chłopcy, wsypywani do jakichś lochów? Chcecie być siedzieć w więzieniu, nawet jeżeli przyniosą wam dużo czekolady i kwiatów? No niekoniecznie. Nikt nie lubi takich złotych klatek, prawda? Coś chyba teraz wszyscy o tym wiemy. I Adelka zaproponowała nową zabawę, a mianowicie, uwaga, uwaga, powiedziała: pobawmy się w zgadywanki. I to się wszystkim Podobało, prawda, Kiciu Kociu? Tak, Kici Koci też to się podobało. I wtedy Pacek jako pierwszy pokazał... Hmm, dzisiaj pokażę coś innego, bo chciałam was troszeczkę również zaskoczyć. Wobec tego Pacek będzie... Spróbujcie odgadnąć. Tak, był żabką. A kim był wobec tego Julianek? Julianek zrobił takie sobie skrzydełka i... Był kurą. A kim była Kicia Kocia? Kiciu Kociu, pokaż nam. Spróbujemy odgadnąć, kim jest Kicia Kocia. O, Kiciu Kociu, czy ty pokazałaś pociąg? Podobało wam się? Wobec tego wszyscy robimy pociąg. Łapiemy się, uwaga, ja się złapię Kici Koci. Kici Koci. <laughs> Wy się łapiecie swoich rodziców i niedaleko, ale kawałek odjedziemy. Uwaga, uwaga! I z powrotem. Dobrze, Kiciu Kociu. No to teraz może pokażemy jeszcze jakieś pojazdy. Co ty na to? Pokażemy. E, to może samolocik. Dobrze? Wszystkie dzieciaki to lubią. Słuchajcie, dzieciaki. Zapalamy pierwszy silnik. Zapalamy drugi silnik. Zapalamy światło czołowe przednie i przednie kolankowe. Teraz zapalamy światło tylne pośladkowe. Zapinamy pasy. Patrzymy przez okienko i o, jakieś ptaki przyleciały, pewnie z, z ciepłych krajów, prawda? Wobec tego musimy włączyć wycieraczki. Włączamy wycieraczki i czyścimy szyby. Można włączyć spryskiwacze. Umyłyśmy sobie szyby wzajemnie. A teraz patrzymy jeszcze raz. Przez szybkę patrzymy. Rozkładamy skrzydła samolotu i lecimy w miejscu. Uwaga, lecimy! Tup, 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 tup. Lecimy, lecimy. Teraz przechył na jedną stronę. Kiciu, kociu, tutaj, tu, tu, bok. <laughs> O tak, świetnie. Ale ojej, zniknęliśmy chyba z ekranu. Musimy wracać. Uwaga, w lewo teraz, w drugą stronę. Przechył.
Świetnie! Ja wracam. I znowu lecimy w miejscu. Lecimy, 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 lecimy. Obniżamy loty. Obniżamy. Chodź tutaj, tu, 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 tu. I lądujemy. Hop. <laughs> Brawo! Czy wszyscy wylądowali? Mam nadzieję, że już tak. Teraz ja muszę wziąć delikatny oddech. Słuchajcie, taki... Kicia Kocia też? Musi troszeczkę odpocząć. <laughs> Słuchajcie, to ja teraz Kicie Kocie wypuszczę na chwilę na nasz ogród. Kiciu Kociu, idź pobiegać. Możesz skorzystać z kuwety. <laughs> Tylko wróć do nas, żeby się pożegnać z dziećmi, dobrze? Kicia Kocia jeszcze do nas później wróci. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, że dzisiaj Kicia Kocia się pojawiła. To była taka niespodzianka ode mnie dla Was i od wydawnictwa Media Rodzina. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze przybliżyć troszeczkę te książeczki, bo oczywiście tę serię każdy zna, a te dopiero będziemy poznawać. Kicia Kocia w kosmosie. Kicia Kocia w pociągu. Kicia Kocia na lotnisku. Kicia Kocia dryn, dryn, na rowerze. I Kicia Kocia jest jeszcze jeden pojazd. Na sankach! <laughs> A tutaj mamy pojazdy takie jak rowerek, jest motocykl, który robi wrum, wrum, brzum, brzum. Mamy jeszcze radiowóz, a radiowóz robi eo, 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 e, eo, eo. <laughs> Każdy potrafi eo, eo. Jest również wóz strażacki, a wóz robi e u, e u, e u, e u, e u, e u, e u. Tak, właśnie tak. Jeszcze jest karetka pogotowia. Io, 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 io. Zdarzył się wypadek. Do chorego jadą ratownicy. Co to za pojazd, któremu wszyscy ustępują miejsca, Nunusiu? Co to za pojazd? Nunuś, Nunuś, o, chodź do nas. Nunuś powie głośno, karetka pogotowia. Io, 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 tak. Jeszcze jest tutaj taki pojazd. Uwaga, może odgadniecie. Czy wiecie, jak nazywa się pojazd, który jedzie po szynach? Ale te szyny nie są gdzieś w polach, daleko w trasie, lecz te szyny znajdują się w mieście. To oczywiście tramwaj. Mamy tutaj również pociąg. Pociąg doskonale pamiętamy i znamy z tej książeczki, w której to Kicia Kocia razem z tatą poznają w przedziale panią W.
Koku i pana z walizką. Przez szybę patrzą na jeszcze jeden pojazd. Myślę, że tak. Tam jest balon. Balon. Balonem też można podróżować, bo to nie jest taki balonik, który się tylko nadmuchuje i, i się cieszy, że się trzyma w rączce balonik, tylko to jest balon, który ma umocowany do siebie taki duży, ogromny kosz, który można, w którym można się zmieścić i to w kilku dorosłych nawet ludzi. Kicia Kocia w pociągu odkryła również mm, wagon restauracyjny, w którym zjadła szarlotkę. Zgadza się. Dużo wiecie o Kici Koci. Jeszcze Wam tylko powiem, jakie są tutaj pojazdy. Jest pojazd taki jak autobus, który robi bip, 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 bip. Oto jest autobus. Mamy również ciężarówkę. Chciałam zauważyć, że te pojazdy dzieciaki na pewno yy, będą mogły swoimi rączkami niedługo również narysować. Tutaj jest kopara, tak jest dla miłośników placów budowy. No i oczywiście pojazd, którym jeździła Kicia Kocia u wujka, czyli traktor. Na traktorze też Kicia Kocia jechała. Dobrze, moi drodzy, odkładam teraz tutaj te książeczki, bo chciałam Wam pokazać jeszcze jedną zabawę, tylko mm, muszę odnaleźć moje zabaweczki. A tutaj... Mm, mm. Tutaj proszę, oj. Mam tutaj moje zadania specjalne jeszcze, kiciokociowe, na takich, o, kiciokociowych główkach. A mianowicie, słuchajcie, ja teraz wybiorę jedno zadanie i spróbujemy je razem wykonać razem z Kicią Kocią, dobrze? Uwaga, uwaga, wylosowałam zadanie. Kicia Kocia z Packiem, Juliankiem i Adelką bawią się w Indian. Zaprezentujmy wspólnie indiański okrzyk, obiegając pokój dookoła. Wy nie macie, wy pewnie macie większy pokój, pokój ode mnie. Ja tylko przybiegnę dookoła pokoik Kici Koci. Uwaga, uwaga, tak jak w części Kicia Kocia na pikniku. Oni się tam bawią w Indian. I robimy tak. Kto jeszcze się ze mną bawi w Indian? Ręka do góry! Ja, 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 ja. Dobrze. I jeszcze jedno zadanie. A, Kicia Kocia. Poczekajcie, poczekajcie.
Chciałabym znaleźć piosenkę, którą razem... O właśnie! Jest taniec Kici Koci. Słuchajcie, chciałabym, żebyście teraz wszyscy stanęli naprzeciw mnie. Widzę was, widzę. I teraz robimy takie w powietrzu ruchy. Jakbyśmy drapali powietrze prawą ręką, lewą ręką. A przy okazji mówimy słowo miau, miau i kicia, kocia, kicia, kocia. Teraz wy. Kicia, kocia, kicia, kocia. I uwaga. Kicia, kocia, kicia, kocia. Podnieś ręce w górę, tak. Kicia, kocia, kicia, kocia. Podskocz w górę, raz i dwa. Kicia, kocia, kicia, kocia. Podrap się po brzuszku, miau. Kicia, kocia, kicia, kocia. Klaśnij w rączki, miau, miau, miau. Klaśnij w rączki, miau, miau, miau. Dobrze, bardzo dobrze, dzieciaki. To teraz chciałabym, żeby kicia kocia do mnie wróciła. Kiciu kociu! Przyjdziesz do nas? Kiciu kociu! To jest taki nasz znak. Hop, hop! Kiciu kociu, kicia kocia już do nas idzie. Już, tak, tak? Chodź, chodź, kiciu kociu. Ja ci pomogę tutaj wejść. Aha, dzieci nie widzą, jakie mamy wąskie drzwi, a ty masz taką dużą głowę. <laughs> Chodź, kiciu kociu. Jeszcze chciałabym cię przewieźć na pewnym pojeździe. Czy ty lubisz jeździć pojazdami? Tak? Wobec tego mam taki specjalny kolorowy wehikuł. Uwaga, uwaga. Mhm. Kiciu kociu, chodź tutaj. Troszeczkę się przesuń. Przesuń się, dobrze, dobrze. Ja tutaj wyciągnę samochód. Macie takie kocyki teraz? Wobec tego wyciągamy kocyki. Dzieciaki siadają na nich, a dorośli będą ciąg- ciągnąć będą. Proszę bardzo, kicia kocia. Ja ci pomogę. O, nóżki, postaw wysoko nóżka. I jeszcze druga. I jeszcze raz do przodu. I do przodu. I uwaga, stop, stop, stop. Musisz usiąść, kiciu kociu. Tak na ogonku możesz usiąść. <laughs> Tak jest, ale na chuście, dobrze? Czyli na naszym pojeździe. Dobrze. I ja teraz będę ciebie ciągła. Uwaga, uwaga, jesteś gotowa, kiciu kociu? Kicia kocia nie jest pewna. <laughs> Uwaga, jedziemy! Ziu! Oj, oj. Kiciu kociu, ja ciebie troszeczkę przesunę do przodu, bo możesz siedzieć tylko o, na pojeździe, a nie na pokoiku. Wobec tego jedziemy. Uwaga, uwaga. Ziu! Siup!
<laughs> Chyba trochę zaskoczyłam Kicie Kocie taką zabawą. Jeszcze raz. Uwaga, jedziemy. Ziu, siu. <laughs> Kicia Kocia aż się przewróciła. Czy wy też macie takie wesołe przygody w waszych domach? Mam nadzieję, że dobrze się bawicie. A teraz już na dobranoc może zadamy jakieś zadanie dzieciom. Co ty na to, Kiciu Kociu? Tak? Prosimy, żebyście... Chodźcie, poczekajcie. Jeszcze muszę Kicię Kocię tutaj ściągnąć do siebie. Chodź, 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 chodź tutaj bliżej. <laughs> Doskonale. Chodź, popatrz tutaj na dzieciaki. Chciałabym... Możesz siedzieć. Chcesz wstać, tak? Jak to koty. Koty są zwykle niesforne. <laughs> Chciałabym miała siedzieć, teraz będzie stała. Chciałabym, żebyście spróbowali namalować Kicie Kocie. Spróbujcie narysować jej dużą, okrągłą głowę, jej ogromne, okrągłe oczka i oczywiście nie zapomnijcie o wąsiskach. Uszy są trójkątne. O sukience też mamy nie zapomnieć, tak? O sukience, która jest koloru niebieskiego i o białych guziczkach. Ale Kiciu Kociu, czy one muszą być białe? Nie, bo Kicia Kocia lubi kolory. Uwaga, uwaga, jeszcze wam coś pokażę. W tej Kici Koci są takie kolory. Jest cała tęcza, cała gama kolorów. Dobra, moi drodzy, chciałam wam bardzo serdecznie podziękować za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję w imieniu własnym, bajankowym oraz wydawnictwa Media Rodzina. Pamiętajcie, że te książki oraz wiele, wiele innych można zakupić na... Oj, <laughs> Kiciu Kociu. Można zakupić w księgarni internetowej Media Rodziny, a także w innych księgarniach internetowych. Gorąco Wam je polecam. Jeżeli chodzi o pozdrowienia, przed wejściem tutaj widziałam, że meldowała się Amelka z Bojanowa, którą gorąco pozdrawiam. Meldowała się Pol- Pola, meldowała się Zosia, Zuzia, Ala Ela. A jeżeli chcielibyście pozdrawiać, chcielibyście, żebym ja pozdrawiała wasze dzieciaki, a jesteście tutaj po raz pierwszy, po raz pierwszy mnie poznaliście, to proszę, żebyście jutro przed, przed naszym spotkaniem napisali w wydarzeniu, kogo chcielibyście pozdrowić. I ja pozdrowię bardzo chętnie wszystkich Szymonków, Kubusiów, Natalki, Amelki, Ole, Józka i Jasia pozdrowię. Każdego dzieciaka, o, które prosi właśnie o to pozdrowienie. Buziaki dla Was i machamy? Pa, pa! Dobranoc!